Co gdyby zebrać wszystkich najlepszych, nadal aktywnych piłkarzy, którzy mają powyżej trzydziestu siedmiu lat? Jak wyglądałaby taka jedenastka? Między słupkami znalazłby się trzydziestodziewięcioletni Manuel Neuer. Niemiec nadal gra świetnie i jest pewniakiem w bramce Bayernu. W obronie znaleźliby się kolejno James Milner, który pomimo trzydziestu dziewięciu lat na karku nadal występuje w Premier League w barwach Brighton. Duet środkowych obrońców tworzyliby trzydziestosiedmiolatkowie. Francesco Acerbi, który nadal jest ważnym ogniwem defensywy Interu, i Nicolas Otamendi, kapitan Benfiki Lizbona. Obronę uzupełniłby Sergio Ramos. trzydziestodziewięciolatek aktualnie broni barw Monterrey w Meksyku. W środku pola główną rolę odgrywałby czterdziestoletni Luka Modric, który po transferze do Milanu przeżywa swoją drugą młodość. Luka zostałby też kapitanem naszego zespołu. U jego boku zagrałby drugi przedstawiciel Bałkanów, trzydziestosiedmioletni Nemanja Matic z Sassuolo. Nazwiska w naszej ofensywie robiłyby niesamowite wrażenie. Na lewej stronie postawilibyśmy na czterdziestoletniego Cristiano Ronaldo, który nadal stanowi o sile ofensywy Al Nassr i reprezentacji Portugalii. U jego boku nie mogłoby zabraknąć Leo Messiego. trzydziestoośmiolatek aktualnie broni barw Interu Miami i nadal jest ważnym ogniwem reprezentacji Argentyny. Po prawej stronie swoje umiejętności prezentowałby trzydziestosiedmioletni Angel Di Maria. Argentyńczyk w ostatnim oknie transferowym powrócił do swojego macierzystego klubu Rosario Central. Naszą jedenastkę uzupełniłby Robert Lewandowski. trzydziestosiedmiolatek nadal gra na najwyższym poziomie w Barcelonie i wciąż wymieniany jest w gronie najlepszych napastników na świecie. Co myślicie o takiej drużynie? Czy miałaby jeszcze szansę rywalizować o najwyższe cele?